Drodzy bracia i siostry, otwórzmy i przyjaciele, otwórzmy znany fragment Pisma Świętego z Ewangelii Łukasza, 18 rozdziału. Od 9 wiersza do 14 przeczytamy podobieństwo o faryzeuszu i celniku. Strona 1123 w naszych Bibliach. 18 rozdział, od wiersza 9 do wiersza 14. I powiedział także do tych, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są usprawiedliwieni, a innych lekceważyli, to podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo też jak ten oto celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. A celnik stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie. Bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Bardzo często, kiedy czytamy ten fragment, robimy podobieństwo między faryzeuszem a celnikiem. Otóż nie jest to wcale głównym rozważaniem przykładu, który podał Pan Jezus Chrystus. Główną rzeczą, którą tutaj trzeba podjąć w tym rozważaniu, jest sprawa usprawiedliwienia. Każdy chce być święty, aby mógł mieć dostęp do Boga. Aby mógł mieć z Bogiem tą żywą, realną społeczność. Ale droga do społeczności z Bogiem, droga do usynowienia, droga do dziecięctwa Bożego prowadzi przez usprawiedliwienie. Więc w jaki sposób można zostać usprawiedliwionym? To właśnie apostoł Paweł w liście do Rzymian w pierwszym rozdziale, w 18 wierszu mówi: nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona bowiem mocą Bożą ku usprawiedliwieniu każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, później Greka. A więc jeśli chcesz mieć społeczność z Bogiem, jeśli chcesz, aby między tobą a Bogiem nie było nic, musisz przejść przez usprawiedliwienie. I bez tego nie możesz mieć społeczności z Bogiem. Dlatego też problemem jest, że ludzie czasami budują na sobie. I tu był ten problem, że faryzeusz, on miał się za dobrego człowieka. On się miał nawet za religijnego człowieka. On się nawet miał za wierzącego człowieka. Ale co z tego, kiedy on całe swoje życie budował na sobie? Skąd wiemy, że budujemy na sobie? Zawsze wtedy, kiedy uważamy innych za mniejszych od siebie. Ale kiedy budujemy na Jezusie Chrystusie, wiemy, że to, czym jesteśmy, czy kim jesteśmy, to łaska Boża.
I taki człowiek, zanim doszedł do usprawiedliwienia, musiał poznać swój prawdziwy stan, stan swojego grzechu. Tak mówi apostoł Paweł. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. A przecież według prawa mojżeszowego to był człowiek bez nagany. A jednak to jest zupełnie co innego. Nie pokładał ufności w sobie, lecz w świetle Chrystusa widział się jako człowiek, który potrzebuje Bożego usprawiedliwienia, aby mieć społeczność ze świętym Bogiem. Drodzy przyjaciele, bracia i siostry, przecież kiedy stajemy przed Bogiem, to nie stajemy z tym, co uczyniliśmy dla Boga, tylko stajemy z tym, co uczynił dla nas Pan Jezus Chrystus. To właśnie dzięki Niemu mamy dostęp do tronu łaski Bożej. I to jest główna rzecz. <clears throat> To lekceważenie, ta wyższość. To jest właśnie problem. Problem faryzeusza na tym polegał, że on pielęgnował swoje ego, on je ciągle podlewał, on je ciągle dopieszczał po prostu. Ono rosło i rosło. Tak jak w tej przypowieści o tym ziarnie gorczycy, ono przerosło Boży wymiar, one poszło w formę, one poszło zupełnie w to, w co nie powinno pójść. W pychę, duchową pychę. Tak, patrzył na innych z góry. Jesteśmy lepsi. Jestem lepszy. Nie, bracia i siostry, to nie jest dobre spojrzenie. Również kiedyś Piotr przed swoim nawróceniem, mimo że był religijnym człowiekiem, a nawet uważał, że wierzy w Jezusa, powiedział wyraźnie: oni tak, ale ja nie. On też był wyższy od swoich braci. On też miał się za lepszego od swoich braci. Ale dlaczego? Bo nie poznał nigdy siebie. Czy człowiek, który nie poznał siebie, może być zbawiony czy usprawiedliwiony? Otóż nie może być usprawiedliwiony człowiek, który nie poznał samego siebie. Dlatego kiedy Duch Święty przyszedł przez Słowo Boże, o czym nas przekonał? O grzechu. Że jesteśmy niezdolni do poprawy grzesznikami. Że potrzebujemy aktu łaski Bożej. Że Pan Bóg do nas rękę wyciągnie i dotknie się naszej natury. I nie chodzi o zmianę poglądów. Chodzi właśnie o zmianę natury, starej natury na nową naturę. Na naturę, która jest z Boga, którą daje Duch Święty. I to jest bardzo w tym wszystkim istotne, prawda? Aby osiągnąć cel, a tym celem jest Bóg. Nie osiągniemy tego celu, jeśli nie poznamy samych siebie. Jak przykro było, że ten faryzeusz niestety on siebie nie znał. A to, co o sobie myślał, było nieprawdziwe. Bóg zupełnie miał inne zdanie na jego temat. A on ciągle budował swoje ego. I ciągle uważał, że jest lepszy od innych. I patrzył z wyższością na innych. A nawet być może z pogardą, o czym tutaj czytamy.
Niestety ten przykład pokazuje również to, że często przychodzimy do świątyni z taką też podstawą. Co my chcemy powiedzieć? I tutaj właśnie mamy przykłady dwóch modlitw. Jeden dziękuję Bogu za łaskę, a drugi dziękuję Bogu, jak wielkim, wspaniałym człowiekiem jest. Jak wiele osiągnął, jak wiele znaczy. Jak się dobrze w tym czuje. A ten drugi człowiek nie. On zupełnie po co innego przyszedł. I w czym innym do Boga przychodzi. On przyszedł po Boże miłosierdzie. On przyszedł podziękować Bogu za łaskę. On przyszedł, aby doświadczyć Bożego przebaczenia. I to jest to, co jest fundamentem naszego usprawiedliwienia. Faryzeusz oczywiście w duchu się tak modlił, więc tylko Bóg mógł to słyszeć. Boże, dziękuję Ci. Patrzcie, jest dziękczynienie, ale za co on dziękuje? Za to, że nie jestem jak inni ludzie, jak ta reszta hołoty. Kto tu jest? Z kim, kto to w ogóle jest? Z kim ja się w ogóle zadaję? A Paweł mówi w liście do Koryntian, spójrzcie, kim jesteście według powołania waszego. Świat mówi, że to jesteście godni wzgardzenia, godni poniżenia, że niczym jesteście. Ale to, co świat tak za to uważa, za nic, Bóg wybrał i powołał nas do chwały, abyśmy zawstydzili tych, którzy są wielcy i którzy o sobie tak wiele wspaniale myślą. Że są tacy wspaniali, cudowni, wyjątkowi, szczególni, niepowtarzalni. Zobaczcie. Za to ten człowiek dziękuje. Dalej porównuje się z ludźmi gorszymi od siebie. Tak jest, zawsze znajdziesz gorszych od siebie, jeśli masz taką postawę. On się czuł lepszy od rabusiów, lepszy od oszustów, lepszy od cudzołożników, albo też jak ten oto celnik. Co mu się w celniku nie podobało, bracia i siostry? Inny rodzaj pobożności. On uważał, że w tym chrześcijaństwie nie ma nic takiego szczególnego. Skoro człowiek ma pochyloną głowę, bije się w piersi, trwa w pokorze, w uniżeniu. Nie, w takiej postawie nie ma nic ciekawego. Podniesiona głowa, dumne spojrzenie, pyszne serce. O, to jest właściwie ta postawa, która jemu się podoba. I dalej patrząc na tego celnika, mówi, poszczę 2 razy w tygodniu. Ale bracia i siostry, to nie jest napisane, że celnik nie pościł 2 razy w tygodniu. On tylko o tym nie mówił. Ale ja myślę, że skoro nie mówił, to nie znaczy, że tego nie robił. Dalej on mówi, Panie, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. I tu znów ciekawa rzecz. Czy celnik nie dawał dziesięciny z całego swojego dorobku? Nie. Przecież on tylko o tym nie mówił. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że nie dawał. Właśnie może dawał, ale o tym nie mówił.
Ale stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu. Nie czuł się godny. Bo wiedział, że wszystko, co od Boga otrzymuje, jest po prostu niezasłużonym aktem łaski Bożej. Tak samo i my, bracia i siostry, na co my zasługujemy tak naprawdę? Myśmy po prostu dostali Boże miłosierdzie. I to ze względu na Pana Jezusa, naszego ukochanego Zbawiciela, który zamiast żyć wspaniale na tym świecie jako lepszy od gorszych, uznał się grzesznikiem i wziął nasze grzechy na siebie, aby umrzeć za nas na krzyżu, abyśmy dostąpili wszyscy usprawiedliwienia. I umarł właśnie dla tych wzgardzonych rabusiów, oszustów, cudzołożników, którzy przyszli do opamiętania i przestali żyć tym swoim grzesznym życiem i chcieli się pojednać z Bogiem. Tak jest, to oni właśnie uprzedzali faryzeuszów do Królestwa Bożego, bo umieli, rozmawiając z Jezusem, doświadczając Jego obecności, wejrzeć w siebie i odkryć, kim naprawdę są i czego naprawdę potrzebują. Bożego miłosierdzia i łaski, a nie zapłaty za to, kim się jest, wspaniałym, dobrym, pobożnym człowiekiem. Pan Jezus Chrystus pokazuje, w jaki sposób właśnie ten celnik się modlił. Czytamy, że on bił się w swoją pierś. Panie, przepraszam Cię, przepraszam Cię. Czemu on się bił w swoją pierś? Bo tam było takie bardzo ważne miejsce, w którym my utożsamiamy centrum naszego życia. Tam było jego serce. On się bił w tą swoją pierś, bo tam było serce, które było skruszone, które było zgnębione. Ale co mówi Pismo Święte Psalmu 51? Sercem zgnębionym i skruszonym nie wzgardzisz Boże. To było to serce pokorne, kruche, zgnębione, skruszone. I on się w to serce bił. Bo jak się czymś potrząchnie, to się coś tam widzi, jeszcze zobaczy. A ten człowiek widział w twoim sercu po prostu swoją grzeszną naturę i wiedział, że nie masz czym przyjść do Pana i nie ma na co liczyć, jak na swoje uczynki. Na przykład tylko może na Boże miłosierdzie liczyć. A na końcu prawdziwa modlitwa. Nie jestem lepszy, Panie. Bądź miłościw mnie grzesznemu. On nawet nie zupełnie zdawał sobie z tego sprawy, że obok niego jest ktoś, kto nie tylko się modli, ale patrzy na niego z tak wielką wyższością i pogardą. Nawet sobie z tego sprawy nie zdawał, ale on nie widział tego faryzeusza. On widział Pana i widział swój problem. Bracia i siostry, powiadam wam, Pan Jezus tak to powiedział, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie.
Zobaczcie. Jeden jest usprawiedliwiony i ma radość w sercu. A drugi poszedł do domu i też ma radość w sercu. Jeden ma radość z Boga, a drugi ma radość z siebie. Jak myślicie, jak się spotka tych dwóch ludzi, o czym oni będą opowiadać? Jak spotkasz takiego celnika, to o czym o tym on będzie opowiadał? Co uczynił dla niego Jezus Chrystus? A jak się natkniesz na faryzeusza, to o czym on będzie opowiadał? Jaki ja jestem wspaniałym człowiekiem, a jaki zdolny, a jaki mądry, a jedyny. Po prostu ja, mieszkając na tej dzielnicy, ją uświetniam. Gdyby tu nie było, to byłby tu ciemnogród, gdybym ja tu nie mieszkał, prawda? To byłaby ta samochwała, co w kącie stała i ciągle o sobie opowiadała. To jest właśnie ten problem. Faryzeusza bardzo łatwo poznać. Gdyż mówi albo źle o innych, albo dobrze o sobie. Natomiast jak spotkasz człowieka usprawiedliwionego, to on nie mówi źle o innych, ani też dobrze o sobie, lecz będzie miał kogoś ważniejszego, którego pokochał, czego doświadczył i o czym chciałby powiedzieć, że Jezus jest miłością jego życia. I to jest, bracia i siostry, w naszym sercu. Jezus Chrystus jest miłością naszego życia. Dlaczego? Bo jesteśmy usprawiedliwieni, bo jesteśmy święci w Nim, że mamy z Bogiem społeczność, ale nie dlatego, że jesteśmy lepszymi od innych ludźmi. Nie, nie jesteśmy lepszymi. Dlatego, że doświadczyliśmy łaski i Bożego miłosierdzia. Panie Boże, dziękujemy Ci za to. I dlatego nie musimy trąbić jak ten faryzeusz, jak on jest wspaniałym człowiekiem. Ale wystarczy, że będziemy głosić o tym, jak wspaniały jest Pan. Pismo Święte mówi, że każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony. Ale przez kogo? Przez Boga. To właśnie do faryzeuszów Pan Bóg się nie chciał przyznać, a oni pełni zazdrości kombinowali, jak tego Jezusa zgładzić z ziemi. Dlaczego? Bo był wyrzutem ich sumienia. Jeden z nich, przedstawiciel nauczycieli faryzejskich, przyszedł w nocy, bo się wstydził i powiedział: Panie, Bóg jest z tobą, bo nikt takich rzeczy by nie czynił, jak ty czynisz. To znaczy, że on powiedział, ty nie tylko mówisz, ale Bóg jest w twoim życiu. I my go możemy widzieć, oglądać, doświadczać. Ja też bym tak chciał. On był faryzeuszem, on był nauczycielem, ale Boga nie było w jego życiu widać. Poza tym, co sam sobą stanowił. I on chciał czegoś innego. On już nie chciał siebie oglądać, chciał oglądać Boga w swoim życiu. Tak jak widział to w Jezusie. I to jest dla nas istotne. Bóg wywyższył swego Syna. Tak jak w tym przypadku faryzeusz został poniżony. Dlaczego? Bo nikt o nim nic dobrego nie mógł powiedzieć poza nim samym, bracia i siostry. To jest taki piewca własnego wizerunku, piewca własnej chwały. Dlaczego? Bo nie ma chwały Bożej ten, kto się wywyższa. A kto się poniża, będzie wywyższony. Ja myślę, że Pan Bóg nieraz Pokazał przez tego celnika, jak wielką chwałę ma ten celnik do odpowiedzenia. Ja nie wiem, czy akurat Pan Jezus Chrystus nie dał tutaj przykładu, nie wiem tego. Lewiego, który siedział jako celnik przy cle, pamiętamy, tak? Człowiek pogardzany przez wszystkich faryzeuszy, a Jezus mówi, pójdź za mną. On zostawił pieniądze, zostawił pracę, zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. Po co? Aby głosić chwałę. Dlaczego? Bo Pan się nad nim zmiłował, bo mu tak wielkich rzeczy uczynił. I on gotów jest dzisiaj opowiedzieć całemu światu, jak wielki i ważny jest dla niego Pan Jezus Chrystus. Drogi przyjacielu, ty też weź swoje serce. Zobacz, czy ty możesz cokolwiek Panu przynieść. Czy może musisz jak ten celnik wejść w swoje serce i powiedzieć: Panie, nie ma tam nic dobrego, jestem grzesznikiem. Potrzebuję Twojego usprawiedliwienia, bo wiem, że inaczej nie mogę mieć z Tobą społeczności. Uderz się w swoje piersi. Żałuj. Powiedz Bogu, że zgrzeszyłeś, że jesteś grzeszny i przyjmij to cudowne dzieło Golgoty, na której Pan Jezus Chrystus umarł dla ciebie i za ciebie. Abyś mógł tam właśnie w tej swojej modlitwie złożyć Jezusowi swoje życie. Bo nie tylko musisz przyjąć Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, bo to jest bardzo łatwe, ale musisz też złożyć swoje życie Bogu, aby On mógł je wziąć w swoją opiekę, aby On mógł zachować je aż do swego przyjścia, aby mógł obdarować cię Duchem swoim Świętym, w którym ty będziesz miał nie tylko inne poglądy na temat usprawiedliwienia, ale będziesz miał też nowe życie. To jest to nowe życie, o którym Nikodem zapytał, a po czym poznam? Po czym poznam? A Pan powiedział tak pięknie, spójrz, spójrz. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wie skąd przychodzi, dokąd idzie. Tak jest każdy, kto się narodził z ducha. Twoje życie będzie świadczyło, że Pan Jezus jest obecny w twoim życiu, że On cię prowadzi do chwały swojej. To Pan pokaże, nie ty sam o sobie. On o tobie pokaże, że idziesz do chwały i z tobą jest Bóg. Bo to jest piękne świadectwo dla tych, których Pan prowadzi, bo On powiedział, ja jestem światłością świata. Każdy, kto będzie chodził za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość żywota. Jezus jest naszą światłością. Życia tutaj w ciemnościach tego świata, to On nas prowadzi, to On nam towarzyszy, to On doprowadzi nas do tego miejsca, w którym otrzymamy Bożą chwałę. Niech Pan sprawi, abyś i dzisiaj, i ty mógł przyjść do Jezusa. Tak jak ten celnik, uderzając się w swoje własne piersi, nie mając nic na swoje usprawiedliwienie, jedynie Boże miłosierdzie i wiarę w to Boże miłosierdzie, które Bóg ukazuje każdemu grzesznikowi, który w swoim sercu przekonany o swojej grzesznej naturze przychodzi do Niego po pojednanie, po usprawiedliwienie.
Niech Pan pobłogosławi swoje słowo. Amen.
32. Naszego.